Cześć, witajcie. Tutaj jak zwykle Aule. A wy rozsiądźcie się wygodnie w fotelu, wczujcie się w mój głos, zamknijcie oczy i niech pochłonie was historia, którą mam wam do opowiedzenia. Penpal, rozdział 5. Ekrany. Celowo ukryłem niektóre szczegóły w moich poprzednich historiach, ale nie widzę już w tym sensu. Pod koniec lata, pomiędzy szkołą podstawową a kolejną szkołą, załapałem grypę żołądkową. Objawy pasowały do zwyczajnej grypy, ale wymiotowałem do wiadra, a nie do kibla, bo cały czas na nim siedziałem. Trwało to około 10 dni, ale zanim całkiem wyzdrowiałem, załapałem coś na wzór różowego oka. Moje powieki były tak mocno sklejone z rana, że pierwszy raz jak się obudziłem, myślałem, że oślepłem. Kiedy zacząłem pierwszą klasę, bolała mnie szyja, a oczy miałem spuchnięte i przekrwione. Josh należał do innej grupy, więc na przerwie siedziałem przy stole sam. Zacząłem nosić ze sobą do szkoły dodatkowe jedzenie w plecaku, które zjadałem w łazience, bo starsze dzieci zabierały mi lunch na stołówce, ponieważ nikt się nie chciał za mną wstawić. Nie skończyło się to nawet, kiedy całkiem wydobrzałem. Inne dzieci nie chciały zadawać się z osobą, która była ofiarą starszych osób, w obawie, że też staną się ofiarami. Jedynym powodem, dla którego to się skończyło, było zachowanie dzieciaka o imieniu Alex. Alex chodził do trzeciej klasy i był większy od innych dzieciaków. Gdzieś tak w trzecim tygodniu szkoły zaczął przysiadać się do mnie podczas lunchu i dzięki temu natychmiast przestano kraść mi jedzenie. Był dla mnie miły, ale wydawał się trochę opóźniony. Nigdy tak naprawdę nie rozmawialiśmy, do czasu, kiedy zapytałem go, dlaczego ze mną siada. Podkochiwał się w siostrze Josha, Weronice. Weronika była w czwartej klasie i była najprawdopodobniej najładniejszą dziewczyną w całej szkole. Nawet jako sześcioletni dzieciak, który myślał, że wszystkie dziewczyny są obrzydliwe, wiedziałem, jaka była piękna. Kiedy chodziła jeszcze do trzeciej klasy, Josh powiedział mi, że dwóch chłopców pobiło się o nią. Jeden z nich uderzył drugiego w czoło rogiem książki tak mocno, że rana wymagała szycia. Alex nie był jednym z nich, ale chciał, żeby Weronika go lubiła, więc wyznał mi, że wiedział, że ja i Josh jesteśmy przyjaciółmi. Z tego co zrozumiałem, miał nadzieję, że przekażę Weronice, ile mi pomógł, a ona będzie poruszona jego altruizmem i zainteresuje się nim. Jeśli jej o tym powiem, Alex nadal będzie przysiadał się do mnie na lunchu. Ponieważ było to w czasie, kiedy to głównie Josh nocował u mnie i budowaliśmy tratwę, nie miałem szansy porozmawiać z Weroniką. Opowiedziałem o tym Joshowi i żartowaliśmy sobie z Alexa. Mimo to obiecał, że powie o tym swojej siostrze, jeśli tego chce.
Wątpiłem, że to zrobi. Josh zawsze irytował się dlatego, że tylu chłopców latało za Weroniką. Pamiętam, jak nazwał ją brzydką krową. Nigdy nie wspomniałem mu o tym, ale chciałem wtedy powiedzieć, że ona jest ładna, a pewnego dnia stanie się przepiękna. Miałem rację. Kiedy miałem 15 lat, oglądałem film w kinie ze znajomymi. W środku były przesuwane stoły i krzesła, więc kiedy kino było pełne, często brakowało miejsc, z których można byłoby zobaczyć cały ekran. Kino wciąż było otwarte, myślę, że z trzech powodów. Było tanie, dwa razy w miesiącu o północy puszczano tam kultowy film, no i można tam było kupić piwo, nawet jeśli nie było się pełnoletnim. Razem z kolegami siedzieliśmy na samym końcu. Chciałem usiąść bliżej, by lepiej widzieć, ale to Ryan nas tam zawiózł, więc on decydował. Kilka minut przed rozpoczęciem filmu do sali weszła grupka dziewczyn. Wszystkie były ładne i atrakcyjne, ale ich urodę przyćmiewało piękno jednej z nich. Kiedy odwróciła się na chwilę w naszą stronę, rozpoznałem ją. To była Weronika. Nie widziałem jej od długiego czasu. Coraz rzadziej spotykałem się z Joshem po czasie, kiedy poszliśmy szukać kota w moim starym domu, a kiedy już go odwiedzałem, Weronika gdzieś wychodziła. Kiedy każdy wpatrywał się w ekran, ja gapiłem się na nią. Odrywałem od niej wzrok tylko wtedy, kiedy zaczynałem myśleć o sobie jako idiocie. Ale to szybko mijało i znów na nią patrzyłem. Naprawdę była piękna. Kiedy na ekranie pojawiły się napisy, moi koledzy od razu wstali i ruszyli do wyjścia. Wyjście było tylko jedno, więc nie chcieli utknąć w tłumie. Zatraciłem się w nadziei, że Weronika zwróci na mnie uwagę. Kiedy mijała nas ze swoimi koleżankami, wykorzystałem okazję. Cześć Weronika, powiedziałem. Tak? Odparła, spoglądając na mnie z zaskoczeniem. Zrobiłem krok w jej stronę. To ja, przyjaciel Josha z dawnych czasów. I jak się masz? O mój Boże, cześć! To było tak dawno. Gestem dała znać koleżankom, że zaraz do nich dołączy. Tak, kilka lat. Co słychać u Josha? <laughs> Pamiętam wasze zabawy. Nadal udajecie żółwie ninja? Zaśmiała się, a ja pokryłem się rumieńcem. Nie, nie jestem już dzieckiem. Teraz gram w X-Mena. Miałem nadzieję, że ją rozbawię. I udało mi się. <laughs> Słodki jesteś. Często przychodzisz tutaj na filmy o północy? Wciąż myślałem o tym, co powiedziała. Naprawdę myślisz, że jestem słodki? Czy miała na myśli, że jestem zabawny? Uważa mnie za atrakcyjnego? Nagle zdałem sobie sprawę, że zadała mi pytanie. Tak! Powiedziałem zdecydowanie zbyt głośno. Przynajmniej się staram. A ty? Przychodzę od czasu do czasu. Mój chłopak nie lubi takich filmów, ale właśnie się rozstaliśmy, więc zamierzam przychodzić częściej. Starałem się brzmieć spokojnie, ale mi nie wyszło. O, to świetnie. Nie, że zerwaliście. Znaczy, miałem na myśli, że będziesz mogła przychodzić częściej.
Znowu się roześmiała. Przyjdziesz za 2 tygodnie? Powiedziałem. Będą nadawać Dzień Żywych Trupów. <laughs> Jest świetny. Jasne, będę tutaj. Uśmiechnęła się, a ja chciałem zaproponować, żebyśmy wtedy usiedli obok siebie, ale w tym momencie Weronika objęła mnie. Miło było cię zobaczyć, powiedziała. Zastanawiałem się, co odpowiedzieć, kiedy zdałem sobie sprawę, że największym moim problemem w tej chwili było to, że w ogóle zapomniałem, jak się mówi. Na szczęście Ryan podszedł do mnie wtedy. Koleś, powiedział. Wiesz, że film już się skończył, nie? Idziesz? Weronika przestała mnie przytulać i powiedziała, że zobaczymy się następnym razem. Odprowadziło ją stękanie Ryana. Byłem na niego wściekły, ale minęło mi, kiedy usłyszałem za sobą śmiech Weroniki. Kiedy nadszedł dzień Dnia Żywych Trupów, rodzina Ryana wyjechała z miasta i nie miał kto zawieźć nas do kina. Kilka dni przed filmem poprosiłem mamę, żeby mnie zawiozła. Odmówiła natychmiast, ale ustąpiła, kiedy usłyszała desperację w moim głosie. Zapytała, dlaczego tak mi na tym zależy, skoro widziałem ten film już wiele razy. Zawahałem się, zanim wyznałem, że miałem nadzieję spotkać tam pewną dziewczynę. Mama uśmiechnęła się i zapytała, czy ją zna. Z ociąganiem powiedziałem jej, o kogo chodzi. Uśmiech zniknął z jej twarzy i powiedziała krótko nie. Zdecydowałem się zadzwonić do Weroniki i zobaczyć, czy ona mogłaby mnie zabrać ze sobą. Nie miałem pojęcia, czy jeszcze będzie w domu, ale chciałem spróbować. Wtedy zdałem sobie sprawę, że Josh może odebrać telefon. Nie rozmawiałem z nim przez prawie 3 lata. Czułem się winny, że dzwonię, by rozmawiać z Weroniką, a nie z nim. Ale później doszedłem do wniosku, że on też mógłby zadzwonić, gdyby chciał. Podniosłem słuchawkę i wykręciłem numer. Nie odebrał Josh. Poczułem równocześnie ulgę i zawód. Zdałem sobie sprawę, że naprawdę za nim tęskniłem. Osoba po drugiej stronie telefonu powiedziała mi, że to pomyłka. Powtórzyłem jej numer, na jaki dzwoniłem, a ona potwierdziła. Powiedziała, że musieli zmienić numer. Przeprosiłem ją za kłopot i rozłączyłem się. Poczułem wszechogarniający smutek, bo teraz nie mogłem nawet skontaktować się z Joshem, jeśli bym chciał. Poczułem się okropnie, że bałem się, żeby to on odebrał telefon. Był moim najlepszym przyjacielem. Zdałem sobie sprawę, że jedynym sposobem na odnowienie kontaktu będzie rozmowa z Weroniką. Miałem kolejny powód, by się z nią zobaczyć. Dzień przed filmem powiedziałem mamie, że zrezygnowałem z kina i czy mogłaby podrzucić mnie do Chrisa. Planowałem pójść pieszo od jego domu, ponieważ mieszkał tylko pół mili od kina. Zawsze w niedzielę z samego rana chodzili do kościoła, więc wiedziałem, że jego rodzice pójdą spać wcześniej w sobotę. Chris nie chciał iść ze mną do kina, bo planował rozmowę z pewną dziewczyną przez internet. Powiedział mi, że powrót będzie dla mnie dużo gorszy, bo będę zawiedziony, jak Weronika mnie wyśmieje, jeśli spróbuję ją pocałować.
Opuściłem jego dom o 23:15. Starałem się utrzymać stałe tempo, żeby dotrzeć do kina na krótko przed rozpoczęciem filmu. Szedłem sam i nie chciałem później stać pod budynkiem. Doszedłem do wniosku, że nie miałem co liczyć na to, że Weronika przyjedzie w tym samym czasie co ja i zastanawiałem się, czy powinienem zaczekać na nią na zewnątrz, czy wejść do środka. Nagle zwróciłem uwagę, że nie mija mnie już wiele świateł samochodów. Widziałem tylko jedne światła, które nie mijały mnie. Droga nie była oświetlona, więc szedłem po trawie. Odwróciłem się, żeby zobaczyć, co się dzieje. Samochód zatrzymał się jakieś 10 stóp za mną. Jedyne, co widziałem, to jasne światło auta. Pomyślałem, że mógł to być któryś z rodziców Chrisa. Być może poszli do jego pokoju i zobaczyli, że mnie nie ma. Chris na pewno by mnie wydał. Zrobiłem jeden krok w stronę samochodu, kiedy ten znów ruszył powoli. Minął mnie i wtedy zobaczyłem, że nie należał do rodziców Chrisa. Próbowałem dostrzec kierowcę, ale było zbyt ciemno. Zauważyłem tylko, że tylnia szyba była pęknięta. Niewiele o tym myślałem. Niektórzy lubią straszyć innych. Sam często wyskakiwałem zza rogu z krzykiem, by przerazić moją mamę. Do kina dotarłem 10 minut przed czasem. Zdecydowałem się zaczekać na zewnątrz do 23:57, co zostawi mi chwilę czasu, by odnaleźć Weronikę w środku, jeśli już tam była. Kiedy zacząłem myśleć, że nie przyjdzie, zobaczyłem ją. Była sama i była piękna. Pomachałem do niej i podszedłem bliżej. Uśmiechnęła się i zapytała, czy moi koledzy są już w środku. Wyjaśniłem, że przyszedłem sam i zdałem sobie sprawę, że musiała to odebrać jako próbę wyjścia z nią na randkę. Nie wyglądała na przejętą, nawet wtedy, kiedy podałem jej bilet, który dla niej kupiłem. Spojrzała na mnie pytająco. Nie martw się, powiedziałem do niej. Jestem bogaty. Zaśmiała się beztrosko i weszliśmy do budynku. Kupiłem dla nas popcorn i dwa napoje. Większość filmu spędziłem zastanawiając się, czy powinienem spróbować sięgnąć po popcorn w tym samym momencie co ona, aby nasze dłonie się zetknęły. Wyglądało na to, że dobrze się bawiła i zanim się zorientowałem, film się skończył. Ponieważ było po północy, nie mogliśmy zostać w środku, więc wyszliśmy na zewnątrz. Parking przy kinie był duży, bo należał też do galerii handlowej po drugiej stronie ulicy. Nie chciałem, żeby ta noc już się skończyła, więc kontynuowałem rozmowę, kierując się w stronę galerii. Kiedy dochodziliśmy do zakrętu, obróciłem się za siebie. Samochód Weroniki nie był jedynym pozostałym na parkingu. Drugi, który stał obok, miał pękniętą szybę. Zdenerwowałem się, ale po chwili zrozumiałem. To ma sens, ten samochód należy pewnie do jakiegoś pracownika kina. Małe wprowadzenie horroru w życie wydawało się dla mnie, jako fana horrorów, świetnym pomysłem.
Spacerowaliśmy wokół galerii i rozmawialiśmy o filmie. Powiedziałem jej, że dla mnie Dzień Żywych Trupów jest lepszy od poprzednika. Ona się ze mną nie zgadzała. Powiedziałem jej też, że dzwoniłem na jej stary numer i zastanawiałem się, kto odbierze telefon. Nie uważała tego za śmieszne, jak ja. Wzięła mój telefon komórkowy do ręki i zapisała w nim swój numer. Przy okazji stwierdziła, że mam najgorszy telefon, jaki kiedykolwiek widziała. Zaśmiałem się i powiedziałem, że nie mogę na nim nawet odbierać MMS-ów. Zadzwoniłem na jej numer, żeby zapisała sobie mój. Weronika powiedziała mi, że kończyła właśnie szkołę, ale nie szło jej za dobrze i nie była pewna, czy dostanie się do koledżu. Zaproponowałem, żeby do aplikacji dołączyła swoje zdjęcie, a jeszcze zapłacę jej za patrzenie na nią. Nie śmieszyło jej to i pomyślałem, że poczuła się urażona. Mogła pomyśleć, że podoba mi się tylko jej uroda, a nie ona sama. Nerwowo zerknąłem na nią. Uśmiechała się i nawet w nocnym świetle zauważyłem, że się zaczerwieniła. Miałem ochotę złapać ją za rękę, ale nie zrobiłem tego. Kiedy szliśmy już w kierunku kina, zapytałem ją o Josha. Nie chciała o nim rozmawiać. Zapytałem, czy chociaż powie mi, czy wszystko u niego w porządku. Nie wiem, odparła. Doszedłem do wniosku, że Josh zmienił się na gorsze i może często pakuje się w tarapaty. Czułem się źle. Czułem się winny. Dotarliśmy do parkingu. Samochodu z pękniętą szybą nie było. Weronika zapytała mnie, czy chce, by mnie gdzieś podwiozła. Nie chciałem, ale powiedziałem jej, że chcę. Wypiłem za dużo coli i naprawdę musiałem pójść za potrzebą. Wiedziałem, że wytrzymam, aż dojedziemy do domu Chrisa, ale miałem w planach pocałować ją na pożegnanie. To byłby mój pierwszy pocałunek. Nie miałem zbyt dużego wyboru. Kino było zamknięte, więc powiedziałem jej, że skoczę tylko na tył budynku i wysikam się. <laughs> Zaśmiała się. Po drodze obejrzałem się za siebie i zapytałem, czy Josh kiedykolwiek wspomniał jej o Aleksie. Okazało się, że powiedział jej o tym. Josh był dobrym przyjacielem. Kiedy doszedłem do brzegu budynku, okazało się, że od niego w nieskończoność ciągnie się płot. W miejscu, w którym stałem, nadal byłem widoczny, więc zdecydowałem się przeskoczyć na drugą stronę. Znalazłem się poza zasięgiem wzroku Weroniki i załatwiłem co trzeba. Przez chwilę jedynym dźwiękiem, jaki słyszałem, były pasikoniki w trawie, a potem uderzenie płynu o cement. Poza tym słyszałem dźwięk, który do dzisiaj słyszę, gdy jest dostatecznie cicho. W pewnej odległości słyszałem pisk, po którym usłyszałem wibrację. Szybko zrozumiałem, co to było. Samochód. Warczenie silnika stało się głośniejsze i wtedy pomyślałem, nie, nie głośniejsze, bliższe. Tak szybko jak to zrozumiałem, ruszyłem z powrotem w stronę płotu, ale zanim cokolwiek zrobiłem, usłyszałem krótki krzyk i odgłos silnika, po którym usłyszałem łomot. Zacząłem biec, ale po kilku krokach potknąłem się o kamień i upadłem, uderzając w coś głową. Byłem zdezorientowany może przez 30 sekund.
Adrenalina szybko jednak postawiła mnie na nogi. Martwiłem się, że ktokolwiek uderzył w coś autem, może zrobić krzywdę Weronice. Kiedy przeskoczyłem przez płot, zobaczyłem tylko jeden samochód na parkingu. Nie było żadnych śladów wypadku. Pomyślałem, że pomyliłem się co do miejsca, z którego doszły mnie tamte odgłosy. Kiedy podbiegłem bliżej, zrozumiałem, w co uderzył samochód. Nogi prawie całkowicie odmówiły mi posłuszeństwa. Weronika. Oddzielał mnie od niej jej samochód, a kiedy podszedłem jeszcze bliżej, zobaczyłem ją w całej okazałości. Jej ciało leżało na ziemi. Widziałem jej kość piszczelową, która przebija się przez dżinsy, a jej lewe ramię było zakręcone na jej szyi. Jej głowa była odchylona do tyłu, a usta miała otwarte w niemym krzyku. Było dużo krwi. Kiedy na nią patrzyłem, miałem trudności z oceną, czy leżała na plecach, czy na brzuchu. Zrobiło mi się niedobrze. Kiedy jesteś zmuszony stanąć oko w oko z czymś, co wydaje ci się niemożliwe, twój umysł próbuje przekonać cię, że śnisz i wszystko dzieje się jakby w zwolnionym tempie. Naprawdę czułem, jakbym miał się zaraz obudzić, ale nie obudziłem się. Wyciągnąłem telefon z kieszeni, żeby zadzwonić po pomoc, ale brakowało zasięgu. Telefon Weroniki wystawał z kieszeni jej spodni. Nie miałem wyboru. Trzęsąc się, wyciągnąłem rękę po niego. I wtedy ona poruszyła się i gwałtownie łapała powietrze. Przeraziło mnie to tak bardzo, że cofnąłem się i upadłem z jej telefonem w dłoni. Próbowała przewrócić swoje ciało do naturalnej pozycji, ale z każdym jej ruchem rozbrzmiewał okropny dźwięk wydawany przez połamane kości. Bez zastanowienia podszedłem do niej i powiedziałem: Weronika, nie ruszaj się, nie ruszaj się, dobrze? Weronika, proszę, nie ruszaj się! Powtarzałem te słowa cały czas. Otworzyłem klapkę jej telefonu. Działał. Wciąż wyświetlał się na nim mój numer telefonu. I poczułem, że zaraz pęknie mi serce. Zadzwoniłem pod 911. Czekałem z nią i powtarzałem, że wszystko będzie dobrze. Czułem się winny, kłamiąc. Kiedy usłyszałem dźwięk syren, Weronika wydawała się bardziej przytomna. Już wcześniej była świadoma, ale teraz blask wracał do jej oczu. Jej mózg nadal chronił ją przed bólem, ale pozwolił jej już zrozumieć, że stało się coś strasznego. Spojrzała mi w oczy, jej usta poruszyły się. Zrozumiałem, co powiedziała. On zrobił mi zdjęcie. Nie wiedziałem, co ma na myśli. Przepraszam. Tyle tylko zdołałem powiedzieć. Jechałem razem z nią karetką, gdzie straciła przytomność. Czekałem na korytarzu, kiedy dotarliśmy do szpitala. Wciąż miałem jej telefon, więc włożyłem go do jej torebki, a do mamy zadzwoniłem ze szpitalnego telefonu. Było około 4:00 nad ranem. Powiedziałem mamie, że ze mną wszystko w porządku, ale Weronika miała wypadek. Krzyknęła do mnie i powiedziała, że za chwilę przyjedzie. Kazałem jej zostać w domu, bo nie zamierzałem zostawić Weroniki samej. Stwierdziła, że i tak przyjedzie. Nie rozmawiałem wiele z mamą. Przeprosiłem ją, że kłamałem. Myślę, że gdybyśmy wtedy więcej porozmawiali, powiedziałbym jej o boxes i o nocy na tratwie.
Gdyby tylko ona wyznała mi, co wie, wszystko mogłoby się zmienić. Ale siedzieliśmy w ciszy. Powiedziała mi tylko, że mnie kocha i że mogę zadzwonić do niej, kiedy tylko będę jej potrzebował. Kiedy wychodziła, do szpitala wpadli rodzice Weroniki. Jej ojciec zamienił kilka słów z moją mamą, a jej matka rozmawiała z osobą za biurkiem. Jej matka była pielęgniarką, ale nie pracowała w tym szpitalu. Jestem pewien, że chciała przynieść swoją córkę, ale ta była w zbyt ciężkim stanie. Przyjechała policja i rozmawiała z każdym po kolei. Opowiedziałem im, co się stało. Zrobili jakieś notatki, po czym wyszli. Weronika przeżyła operację, a jej ciało było pokryte gipsem w 90%. Miała wolne prawe ramię, ale reszta wyglądała jak w kokonie. Wciąż była nieprzytomna. Poprosiłem pielęgniarkę o marker, ale nie wiedziałem, co napisać. Zasnąłem na krześle w rogu i wróciłem do domu następnego dnia. Przychodziłem do szpitala codziennie po południu przez kilka dni. Później w sali Weroniki znalazł się też inny pacjent i odgrodził się od niej parawanem. Weronika nie czuła się lepiej, ale częściej była świadoma. Niestety nawet wtedy niewiele rozmawialiśmy. Jej szczęka była złamana, więc nie mogła za bardzo otworzyć ust. Siedziałem z nią jakiś czas, ale nie wiedziałem, co miałbym powiedzieć. Wstałem i podszedłem do niej. Pocałowałem ją w czoło. A ona wyszeptała przez zaciśnięte zęby. Josh! Zaskoczyły mnie te słowa. Nie przyszedł cię odwiedzić? Zapytałem. Nie. Nawet jeśli Josh pakował się w tarapaty, powinien odwiedzić swoją siostrę, pomyślałem ze złością. Chciałem jej to powiedzieć, kiedy ona wyszeptała. Nie. Josh uciekł. Powinnam była ci powiedzieć. Kiedy? Kiedy to się stało? Zapytałem. Kiedy miał 13 lat. Zostawił jakiś list? Na jego poduszce. Zaczęła płakać, a ja zaraz po niej. Myślę, że płakaliśmy z innych powodów. Nawet jeśli wtedy tego nie wiedziałem, w tamtej chwili nie pamiętałem wielu rzeczy z mojego dzieciństwa i nie łączyłem ich w całość. Powiedziałem jej, że muszę wyjść, ale zawsze może do mnie napisać. Następnego dnia otrzymałem od niej wiadomość, w której zabroniła mi do niej przychodzić. Zapytałem dlaczego, na co odparła, że nie chce, żebym ją widział w takim stanie. Przystałem na to. Pisaliśmy do siebie każdego dnia. Ukrywałem to przed mamą, bo nie lubiła, kiedy rozmawiałem z Weroniką. Zwykle wiadomości od niej były krótkie i zwykle tylko odpowiadała na moje SMS-y. Raz próbowałem do niej zadzwonić, chciałem usłyszeć jej głos. Odebrała, ale nie powiedziała ani słowa. Słyszałem, jak ciężko oddycha. Po około tygodniu od mojej ostatniej wizyty u niej napisała do mnie: Kocham cię.
Wypełniło mnie wiele sprzecznych emocji, ale odpisałem to, co uznałem za słuszne. Też cię kocham. Odpisała, że chce być ze mną i że nie może się doczekać, kiedy znowu mnie zobaczy. Powiedziała też, że wypisano ją ze szpitala i dochodzi do siebie w domu. Pisaliśmy jeszcze przez kilka tygodni, a za każdym razem, kiedy chciałem ją odwiedzić, odpisywała wkrótce. Nalegałem i w kolejnym tygodniu napisała, że być może da radę pojawić się na filmie o północy. Nie mogłem w to uwierzyć, ale zapewniła mnie, że spróbuję. W dniu, kiedy miał być wyświetlany film, otrzymałem wiadomość. Do zobaczenia dzisiaj. Ryan podwiózł mnie do kina. Rodzice Chrisa nie chcieli, żebym pojawiał się w ich domu po tym, co się stało. Wytłumaczyłem Ryanowi, że Weronika może źle wyglądać i bardzo mi na niej zależy. Ryan powiedział, że rozumie. Weronika nie przyszła. Zająłem dla niej miejsce przy wyjściu, żeby łatwiej było jej mnie znaleźć, ale po 10 minutach trwania filmu usiadł na nim jakiś mężczyzna. Przepraszam, to miejsce jest zajęte, szepnąłem do niego, ale on w ogóle nie zareagował. Wpatrywał się tylko w ekran. Pamiętam, że chciałem się przesiąść, bo coś mi się nie podobało w sposobie, w jaki oddychał. Wyszedłem, kiedy zrozumiałem, że Weronika nie przyjdzie. Następnego dnia wysłałem jej wiadomość z pytaniem, czy wszystko w porządku i dlaczego się nie pojawiła poprzedniej nocy. Ostatnia wiadomość, jaką od niej otrzymałem, brzmiała: zobaczymy się znowu, wkrótce. Martwiłem się o nią. Napisałem jej kilka wiadomości, ale przestała odpisywać. Byłem coraz bardziej zdenerwowany tą sytuacją. Nie mogłem zadzwonić do jej domu, bo nie znałem nowego numeru i nie byłem nawet pewien, gdzie teraz mieszka. Stawałem się coraz bardziej smutny, aż moja mama zapytała, czy dobrze się czuję. Ostatnio była dla mnie wyjątkowo miła. Powiedziałem jej, że Weronika przestała się odzywać. Co masz na myśli? Mama spoważniała. Miała się ze mną spotkać wczoraj na filmie. Wiem, że minęły dopiero 3 tygodnie od wypadku, ale napisała mi, że przyjdzie, a potem przestała się odzywać. Chyba mnie nienawidzi. Mama wyglądała na zdezorientowaną, a wyraz jej twarzy zdradzał, że zastanawiała się, czy oszalałem. Zaczęła nagle płakać i przytuliła mnie. Nie wiedziałem, jak to rozumieć. Wiedziałem, że moja mama niespecjalnie lubi Weronikę. Westchnęła po chwili, spojrzała mi w oczy i powiedziała mi coś, co do dzisiaj sprawia, że robi mi się ciemno przed oczami. Weronika nie żyje, kochanie. O Boże, myślałem, że wiesz. Umarła ostatniego dnia, kiedy ją odwiedziłeś. Kochanie, ona umarła kilka tygodni temu. Mama zaczęła zanosić się płaczem, ale wiedziałem, że nie z powodu Weroniki. Wyrwałem się z jej objęć i odsunąłem się. To nie było możliwe. Przecież pisaliśmy do siebie wczoraj. Byłem w stanie zadać tylko jedno pytanie. Więc dlaczego jej telefon nadal jest włączony? Mama nadal szlochała. Nie odpowiedziała. Dlaczego zajęło im tak długo, by wyłączyć ten pieprzony telefon? Wybuchnąłem. Zdjęcia, wymamrotała mama.
Dowiedziałem się, że rodzice Weroniki byli przekonani, że straciła telefon w wypadku, ale przecież zostawiłem go w jej torebce. Kiedy przeszukali jej rzeczy, nie znaleźli telefonu. Zamierzali skontaktować się z firmą, która zapewniała im usługi telefoniczne i dowiedzieli się, że rachunek jest ogromny z powodu wysyłania ogromnej ilości zdjęć. Zdjęć! Wszystkie te zdjęcia zostały wysłane do mnie. Zdjęcia, których nigdy nie otrzymałem, bo mój telefon ich nie obsługiwał. Wszystkie zostały wysłane po śmierci Weroniki. Starałem się nie myśleć o tym, co zawierały, ale pamiętałem, że zastanawiałem się, czy byłem na nich. Przeraziłem się, kiedy przypomniałem sobie o ostatniej wiadomości. Zobaczymy się znowu. Wkrótce.